Ale noszenie tej koszulki zobowiązuje do tego, żeby chociaż jedną z tych trzech rzeczy robić, uprawiać.
Ja wybieram pierwszą.
I najlepiej, żeby to było od razu teraz zaprezentowane.
Graszka! Graszka! Jaka kamienna twarz!
Podejrzewam, że z tym pierwszym to się wstrzymajmy jeszcze, nie? Bo to wiesz, trzeba, dziewczyna musi być gorąca, nie? Jeszcze za wcześnie jest, nie? Z tym drugim to nie wiem, też poczekajmy, ale to trzecie to chociaż ten podstawowy krok
Andrzej, rock and roll.
Wypadałoby umieć, nie?
Jedziemy z rock'n'rollem, też jest.
No to albo się przebieraj. Poczekaj, poczekaj, jeszcze zrobię zdjęcie, weź jeszcze raz tak tego.
No to Arfi, tu dla ciebie jako pierwszego w tej kolejce.
No to jedziesz!
Dawaj.
Ale tu w tańcu miało być pokazane. Zaraz będzie.
Zaraz będziemy tańczyć. Chyba że wolisz seks pokazać albo Jakiegoś dojma.
dragi. To chyba najłatwiej z tymi dragami, poproszę.
Zacząłem od tego najłatwiejszego, nie?
Ale znowu parejkę sobie wzięliśmy. Dobra, zdrowia.
No Jarek, dla ciebie jest też.
Nie wiem, czy go żona wpuści do domu, ale...
Które wolisz zaprezentować teraz?
To ja może z Arfim to ostatnie.
Dobrze, bardzo proszę.
Dobrze, że nie pierwsze!
Bardzo.
Oho. Gorące pieczenie.
Ja sobie niejednokrotnie
Ciepło.
A nasz trzeci solenizant po prostu, no, jak powiedzieć, jeszcze nie należy mu się jeszcze to, nie?
Jak to?
Ale Dla ciebie.
Zaliczkowa. Ale ja jestem usięgła.
Także proszę zademonstrować teraz.
Awansem! Dostajesz awansem!
Zdejmij tą!
Nie ten rozmiar po prostu.
Słuchaj, zdejmij tą, co masz, a załóż tą.
Albo
Tak szybciutko raz, dwa. My zamkniemy oczy.
Wymiana koszulek, Jarku, ale spokojnie, tam gdzie śpimy.
Jak?
Tradycyjnie.
Tradycyjna wymiana koszulek.
No bo my śpimy w tym samym pokoju.
Ale dlaczego chcesz
Ja też chcę widzieć. Nie no.
Nie no, dla ciebie pasuje.
Ale to dla ciebie.
No, przecież to jest dla ciebie.
Nie no, Bardzo ci dziękuję.
Ciebie ma być.
Nie wiem, dlaczego zostałam tak wyróżniona, zwłaszcza tymi dragami.
Jako tutaj, wiesz, ta mistrzyni tej ceremonii, to po prostu ciebie należy.
Słuchajcie, ale niektórzy nie mają gdzie usiąść. Tak.
Ale idziemy zaraz.
Ale ja mam dwa kolana wolne.
Idziemy po krzesełka.
Tylko nie dla mężczyzn.